Witam wszystkich oglądających bardzo serdecznie na kolejnym wywiadzie z cyklu Znani nam nieznani. Dziś moim gościem jest reżyser i scenarzysta Tomasz Wasilewski. Witam Cię bardzo serdecznie i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Bardzo proszę, ja dziękuję.
Tomek, zdaje się, że wczoraj albo przedwczoraj wróciłeś z Paryża. Tym razem wyjazd zawodowy czy prywatny?
Prywatny, jak najbardziej prywatny. Odpoczynek.
No to chyba ostatni taki moment na oddech, bo już 26 października premiera twojego debiutanckiego filmu i już chyba nie będziesz miał czasu na to, żeby sobie odpocząć.
No, raczej nie będę miał czasu, bo już jestem w procesie montażu do drugiego filmu i bardziej to absorbuje mnie raczej czasowo niż premiera, no bo premiera to wiadomo.
Ale jest stres przed premierą
Pójdziemy do kina, będzie biba, mam nadzieję, i będą recenzje.
i będą recenzje
I recenzje już od jakiegoś czasu się pokazywały ze względu na festiwal, na których byliśmy.
po festiwalach.
No, ten film jest zrobiony. Co ja więcej mogę zrobić? Ja teraz chciałbym, żeby ludzie go oglądali i mogli...
Mhm. Czyli raczej luz niż stres.
Na pewno podekscytowanie. Czy stres? Być może będę zdenerwowany przed premierą. Myślę, bardziej będę zdenerwowany przed wejściem filmu pierwszego dnia do kinu.
Mhm.
Wiesz, zawsze marzyłem o tym, żeby móc pójść.
Na swój film do kina.
No nie ja, ale <laughs> chciałem, żeby inni poszli do kina na mój film i pewnie to będzie takie dość duże wydarzenie w moim życiu.
<laughs>
Premiera jak premiera, zobaczymy.
Ale publiczność festiwalowa miała już okazję oglądać ten film i nie tylko w Polsce, bo również za granicą. Byłeś i w Karlowych Warach, i byłeś i w Zurychu, i byłeś też w Kownie. Dlaczego film musi zostać doceniony, polski film za granicą na festiwalach, żeby wszedł do regularnej dystrybucji w Polsce? Bo tak się bardzo często dzieje.
Być może u nas, znaczy mój film i tak czy inaczej miał wejść. Były plany od samego początku, że on wejdzie do dystrybucji.
Mhm.
Wiadomo, każdemu producentowi i dystrybutorowi zależy na tym, żeby film, zanim pojawi się w kinach, był pokazywany na festiwalach międzynarodowych, bo to podnosi rangę, a my akurat byliśmy i w konkursach, a to były też festiwale klasy A, więc automatycznie klasyfikuje to film może trochę wyżej, czy on przez to jest lepszy?
Mhm. Mhm.
Nie jest lepszy. Ten film jest taki sam, jakby gdyby się nie dostał na żaden festiwal, no prawda?
Mhm.
Ale pewnie to działa i działa pewnie na widza i działa na krytyków. Dla mnie to jest ekstra, że gdzieś za granicą on jest dość fajnie odebrany, jest doceniony także przez krytyków zagranicznych. Bardzo fajnie i to jest coś, co jest ważne, myślę też dla samego filmu.
No właśnie, z jakimi reakcjami i głosami po wyemitowaniu twojego filmu spotykałeś się na tych zagranicznych festiwalach?
Z dobrymi, nawet z bardzo dobrymi, chociaż wydaje mi się, że nawet jak były gorsze był odbiór, to A pewnie był, no bo to wiadomo, każdy odbiera sztukę, tak samo ja odbieram sztukę, coś mi się podoba, coś mi się nie podoba, więc jak mi się coś nie podoba, to nie idę do autora i mówię, słuchaj stary, nie podobał mi się twój film, bo nie widzę sensu, to jeśli mi się podoba, to podchodzę, więc nikt do mnie nie podchodził i nie mówił mi, że mu się nie podoba.
Mhm. Mhm. To jest sens podejść i pochwalić.
Ale spotkałem się z bardzo dobrym odbiorem, no mówię, tak jak powiedziałem, recenzje też były bardzo dobre i to w Hollywood Reporter Screen Daily z Australii, teraz jeździmy na następne festiwale na całym świecie i to i krok po kroku teraz wróciłem właśnie z Kowna, gdzie zostaliśmy znowu zaproszeni do Portugalii na następny festiwal i to się tak kręci chyba, krok po kroku.
Mhm. A czy ty widzisz jakieś różnice w reakcjach na twój film w Polsce, jak na przykład był emitowany w Gdyni, i za granicą?
Mhm.
Czy raczej odbiór jest...
Widzę, widzę, bo ja już w ogóle tego filmu nie oglądam, ja już nie mam siły, żeby oglądać ten film.
Aha. <laughs>
Oglądam go i to nie zawsze właśnie za granicą i coś takiego fajnego zauważyłem w Karlowych Warach, bo siedziałem i oglądałem film i co fajne było, że ludzie śmiali się w zupełnie innych momentach niż Polacy.
Mhm.
Tam, gdzie Polacy w ogóle przyjmowali wszystko na serio, tam Czesi się śmiali. To było w ogóle totalnie ekstra.
Mhm.
I to pokazuje, że jednak sztuka jest uniwersalna. Jak mówimy w przypadku filmu, może działać w ogóle poza granicami Polski, jest odbierany, jest zrozumiany, inaczej jest zrozumiany i to jest chyba, to jest bardzo ważne dla mnie, że jednak gdzieś, jeśli chodzi o mój film W sypialni, nie ma granicy Polska, zagranica.
Mhm. Mhm.
Tylko mogą, jednak jest coś takiego, że ten film jest rozumiany wszędzie.
Tylko wszyscy mogą czerpać z tego filmu. Ale też W sypialni to jest twój debiut i oprócz tego, że ty debiutujesz przy okazji tego filmu, to praktycznie cała ekipa, oprócz zdaje się, że muzyki i tak, i makijaże chyba.
Lechu Możdżer, no to wiadomo. I charakteryzacja, Monika Kaleta, aktorzy.
Tak, no i aktorzy. <laughs> No i aktorzy nie debiutują. To jest, wydaje mi się, trochę ryzykowne, bo nie wolaj sobie dobrać doświadczonej ekipy, bo tak gdy każdy się uczy, to nie wiadomo, co z tego wyjdzie ostatecznie.
Wiesz, myśmy ten film robili dość niezależnie. Myśmy to robili bez żadnego dofinansowania, prawie bez budżetu.
Mhm.
Ja zebrałem ludzi razem z moimi producentami, ludzi, którzy chcieli z nami to robić.
Dla sztuki.
Więc z jednej strony, wiesz, z jednej strony to był wymóg, bo inaczej byśmy tego nie zrobili, a z drugiej strony było w tym coś szalenie fascynującego, ponieważ ci ludzie naprawdę chcieli to robić ze mną.
Mhm. Mhm.
I to było fantastyczne, bo nie było...
Czyli zbiorowy debiut był dobrym pomysłem.
Tak, to był zbiorowy debiut. Jeśli, nie mam pojęcia, jak film by wyglądał, gdyby go robili profesjonaliści.
Mhm.
Być może by wyglądał inaczej, być może nie. Być może byłby lepszy, być może byłby gorszy. Tego, no, nie dowiemy się tego, ale fantastyczne było to, że ci ludzie chcieli.
Mhm.
Wiesz, było poczucie, że po prostu przychodzimy na plan, robimy i oprócz tego, że po prostu była to praca, tak, no jasne, była to praca, szczególnie, że mieliśmy mało dni zdjęciowych.
Młodość, świeżość. Mhm. Mhm. Nie wychodzimy o 19, gdy kończą się zdjęcia. Mhm.
Nie była to praca, a było to coś trochę więcej. No dla mnie szczególnie.
Mhm.
Mam nadzieję, że dla nich też.
Ale oprócz tego, że jesteś reżyserem tego filmu, napisałeś też scenariusz. Jak to się stało, że w twojej głowie narodził się taki pomysł stworzenia czegoś takiego, opowiedzenia takiej historii?
Wszyscy mnie o to pytają. Pamiętam, Kaśka Herman na zdjęciach podeszła do mnie i mówi: stary, słuchaj, co ci strzeliło do łba, że swój debiut robisz o 40-letniej babie? <laughs> Wiesz, ja pamiętam, jak zacząłem pisać krótką historię, na bazie której powstał scenariusz do tego filmu.
Mhm.
Obejrzałem taki francuski film Dziewczyna na moście i pamiętam początek filmu, który mnie szalenie zainspirował do napisania czata Edyty. I tak zacząłem po prostu od tego czata pisać dalej.
Mhm.
Ja jak piszę swoje scenariusze, ja nigdy nie piszę treatmentów.
Mhm.
Tylko piszę pierwszą scenę, drugą scenę, trzecią scenę i tam, gdzie mnie w trakcie pisania poniesie, tak film się skończy. Oczywiście ja to potem czasami zmieniam, czasami przepisuję, ale nigdy nie mam w momencie, kiedy piszę, założonej konstrukcji, że tu jest początek, a tu jest koniec i tak to się skończy.
Mhm.
Że gdzieś w tym jest taka wolność. I potem znalazłem kafejkę internetową, która tak naprawdę grała w filmie, ale ja ją wyciąłem. Ona jest w domyśle. I to jest faktycznie na ulicy Jana Pawła kafejka internetowa, gdzie ludzie idą i umawiają się na seks.
Mhm.
Oczywiście nie tylko, ale są tam specjalnie przystosowane boksy, są zasłony, jest VIP room z kanapą, z telewizorem, wszystko jest tam, wszystko możesz dostać.
A to czemu zdecydowałeś się wyciąć sceny tam kręcone?
Wiesz, bo w ogóle ja ściąłem pół godziny filmu. Tak naprawdę. Zdecydowałem się, miałem sceny, które uwielbiałem, które były piękne, świetnie zagrane, ale tak naprawdę kiedy robiłem kolejną układkę montażową filmu, robiłem, przekładałem, zmieniałem i wycinałem niektóre sekwencje.
Mhm.
Okazywało się, że jak coś wycinam, to tak naprawdę działa bez tego i bardzo dobrze działa.
Mhm.
Więc stwierdziłem, że im mniej, tym może lepiej.
Ale też słyszałem gdzieś, że chciałeś, żeby widz miał większą możliwość interpretacji i bardziej sięgnąć raczej w stronę...
Tak, ale to są niedopowiedzenia. To mówisz teraz, co ja się wypowiadałem o niedopowiedzeniach, bo akurat te sceny, o których myśmy mówili, one mogły być w filmie, one by grały całkowicie.
Mhm. Mhm. Mhm.
A jeśli chodzi o niedopowiedzenia, no to faktycznie to jest coś takiego w tym filmie, ale wydaje mi się, że teraz jak zaczynam układać ten następny film, że gdzieś to jest chyba sposób, w jaki opowiadam.
Mhm.
Że w tym nowym filmie też jest dużo niedopowiedzeń i Wydaje mi się, że w momencie, kiedy nie do końca powiem, wytłumaczę widzowi powody, w jakich dlaczego postępuje w dany sposób bohater, a spróbuję go zbliżyć do jego emocji, łatwiej będzie sam, nawet tak, że sam do tego doszedł, albo spróbował jakoś włożyć swoje, wiesz, uczucia, emocje w tego bohatera.
Mhm. Mhm. I żeby sam do tego doszedł. Mhm. Mhm.
Nie wiem, czy inni tak robią, ja tak robię. Ja jakoś totalnie intuicyjnie robię filmy. Nie mam żadnych jakichś takich założeń. To, co czuję, to staram się w to wszystko włożyć i coś takiego w kinie mnie bardzo inspiruje i interesuje i gdzieś to wszystko próbuję przełożyć na swoje filmy.
Mhm. Ja jeszcze filmu niestety nie widziałem, natomiast spotkamy się na premierze, więc wtedy będę mógł powiedzieć coś więcej. Natomiast wyczytałem coś takiego, że nie następstwo wydarzeń, a następstwo emocji jest kluczem do zrozumienia filmu. Czyli co, film nie jest typowo linearną historią?
Ale ja tak powiedziałem?
Nie, to jest ktoś o tobie, o twoim filmie.
<laughs> No to trzeba zadzwonić.
<laughs>
Oczywiście wydarzenia są ważne, no jasne. Ale gdzieś, szczególnie przy W sypialni, jest to film tak nielinearny, że tak naprawdę ludzie mogą powiedzieć, że tam się prawie nic nie dzieje.
Mhm. Kasia Herman chyba nawet powiedziała w którymś z wywiadów, że ktoś może zarzucić, że to nie jest film.
Ja pamiętam, ona raz na zdjęciach przyszła do mnie właśnie charakteryzatorka i mówi: słuchaj stary, idź pogadać z Kaśką, bo po tygodniu zdjęć, gdzie miałem tylko ją przez ten tydzień, bo ona zaczyna świrować, bo jej się wydaje, że ona nic nie gra.
Mhm.
Ja cały czas mówiłem, Kasia mniej.
<laughs>
Ale i poszedłem i rozmawialiśmy, pamiętam wtedy, że Kaśka tu chciała może, że bardziej to powinno być kryminalne, coś powinno się wydarzyć, jakaś bomba, Edyta powinna się rozpłakać, puścić powinny emocje, ale gdzieś starałem się ją przekonać do tego, żeby jednak trzymać te emocje i mimo że jej się wydaje, że tak naprawdę nic tam się nie dzieje, to jednak się dzieje.
Mhm.
Jej stan był w tym przypadku, w przypadku tego filmu najważniejszy. Nie same wydarzenia tak naprawdę, ale stan.
Mhm.
Staram się chyba zbliżyć w tym, co piszę i w tym, co staram się opowiadać w filmie, staram się zbliżyć do człowieka.
Mhm.
Jak najbliżej, dlatego też używam bardzo dużo mastershotów, żeby spróbować wychwycić te wszystkie niezręczności, kiedy aktorzy tak naprawdę przestają grać, stają się gdzieś już bohaterami i zbliżyć, obserwować. No dla mnie to jest ważne, dla mnie to jest pociągające.
Mhm.
Zdaję sobie z tego sprawę, że nie dla każdego widza to jest kino, ale nie musi chyba być, nie wiem. Chociaż fajnie by było.
Ale jeśli chodzi jeszcze o twoją pracę jako reżysera i pracę nad filmem, to zdaje się, gdzieś wyczytałem, że bardzo dużą wagę przywiązujesz do prób czytanych przed rozpoczęciem zdjęć. Dlaczego akurat ten etap?
Nawet nieczytanych i do W sypialni, i do Płynących wieżowców mieliśmy bardzo długie próby. Do Płynących wieżowców miałem 6 miesięcy prób.
To chyba się nie zdarza normalnie. <laughs>
Mi bardzo na tym zależy.
Mhm.
I to prawda. I
To jest chyba bardziej domena teatru, wydaje mi się, że...
wiesz co, być może ja też pracowałem trochę w teatrze i być może z tego to wyniosłem.
Mhm.
Gdzieś mi bardzo zależy, żeby się zbliżyć do aktora. Poza tym uwielbiam takie spotkania, gdzie siedzimy, rozmawiamy i naprawdę i przy jednym filmie, i przy drugim te spotkania, bo to nawet nie chodzi, że to są czytane, nie, my przeczytaliśmy może cały scenariusz ze 2 razy, ale siedzimy, rozmawiamy o tych postaciach, zastanawiamy się, jak jedna postać działa na drugą, jakie są sytuacje, jakby można to zmienić, co tam pogłębić i żebym ja, bo ja też bardzo dużo się uczę na tych próbach, one są też dla mnie, one nie są tylko dla aktorów, żebym ja też zrozumiał sposób myślenia aktora o postaci i żebyśmy gdzieś skonfrontowali to, co ja myślę, bo co z tym, co oni myślą, bo bardzo często zdarza się tak, że po prostu mają tak genialne pomysły, że to, co ja sobie wymyśliłem, w ogóle nie ma sensu tego przeprowadzać, ale gdzieś znajdujemy, wiesz, taki środek i potem próbujemy sceny, już sobie je układamy.
Mhm. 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 Z tym, co oni myślą.
Tak też właśnie było w przypadku Płynących Wieżowców. Mam tam taką scenę bardzo trudną zresztą, częściowo erotyczną, częściowo taką bardzo emocjonalną, psychologiczną, bardzo dużą, gdzie próbowaliśmy z Martą Nieradkiewicz, z Mateuszem Banasiukiem tę scenę, słuchaj.
Mhm.
I tak naprawdę próbowaliśmy ją, próbowaliśmy i na ostatniej próbie zmieniliśmy ją całą.
Mhm.
I taka cała po prostu zmieniona weszła do filmu. Gdybyśmy nie mieli tych prób, pewnie poszlibyśmy za pierwszym instynktem i zrobili tak jak wcześniej. W tym przypadku wiele mieliśmy rozmów z Kaśką Herman, z Tomkiem Tyndykiem, z Agatą Buzek i z Mirkiem Zbrojewiczem. To są wspaniali aktorzy. Oni ogromnie wiele wnieśli do tego filmu. To jest ich ogromna zasługa, że ten film tak wygląda. To nie jest tak, że ja sobie wyreżyserowałem film.
Mhm.
Oni mi pozwolili po prostu, oddali swój talent, a mają ogromny talent.
Mimo tego, że to jest twój debiut fabularny, to to nie jest twój debiut ogólnie, bo krótsze formy już wcześniej kręciłeś i dostawałeś nawet nagrody i za etiudę, i za film dokumentalny.
Tak.
I powiedz mi, czy praca przy fabule różni się w dużym stopniu od pracy przy tych mniejszych formach?
Na pewno się różni, chociaż ja właśnie próbuję stosować w fabule to, co stosowałem w dokumencie. No jak robiłem dokument, to po prostu obserwowałem.
Mhm.
Najpierw robiłem, ja w taki sposób pracowałem, że najpierw robiłem wywiad, bardzo długi wywiad nagrywany z osobą, o której opowiadałem, wielogodzinny zresztą, a potem dopiero towarzyszyłem jej z kamerą w trakcie jej kolejnych dni.
Mhm.
Ja w taki sposób robiłem i gdzieś przez to zbliżałem się Do tego bohatera. I wydaje mi się to, o czym gadaliśmy, odnośnie w jaki sposób ja próbuję fotografować i opowiadać, że też w taki sposób staram się stawiać kamerę, jakby ona była taka podglądająca i rejestrująca po prostu rzeczywistość, dlatego może te mastershoty, że każde cięcie, wydaje mi się, ono zabiera taką intymność gdzieś, która jest właśnie w dokumencie.
Mhm. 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 Ale te doświadczenia pewnie przydały się przy okazji kręcenia fabuły, te z poprzednich.
Nie wiem, wiesz, no być może. Nie umiem, ciężko mi jest, też często dostaję pytania, jak bardzo pomogło mi asystowanie, które po prostu,
Miałem zapytać. <laughs>
które było fantastycznym doświadczeniem w moim życiu, bo spotkanie z Szumą było dla mnie totalnym spotkaniem, bo Szuma dopuściła mnie do wszystkiego.
Mhm. Małgorzacie Szumowskiej przy 33 scenach z życia. Mhm.
Naprawdę. I to jest, uwielbiam ten film, uważam, że to jest świetny film i praca z takimi aktorami, i praca z nią, praca z operatorem, Michałem Englertem. Ja po prostu sobie siedziałem, patrzyłem, wpychałem się wszędzie, gdzie tylko mogłem. I na tyle było to fantastyczne, że mnie nie wykopywali tam z planu, nawet jak kogoś wkurzałem.
Mhm.
Ale fajnie, mogłem się z Małgośką dzielić. Ona słuchała tego, co mówię. Ja słuchałem, jak ona próbowała, bo ja byłem też przy nie wszystkich, ale przy niektórych próbach. I gdzieś ona pracuje w taki sposób, też tworzy takie kino, bez względu na to, jak w ogóle jest odbierane i cokolwiek można o nim powiedzieć, ale też szuka, wydaje mi się, pewnej prawdy, którą uwielbiam w kinie i wydaje mi się, ja szukam też na swój własny sposób, ona ma swój sposób, ja mam swój.
Mhm.
Ale to było genialne doświadczenie dla mnie, na pewno. Tak samo z Agnieszką Glińską czy z Olką Konieczną w teatrze, jak pracowałem.
Mhm. Ale zdaje się, że scenariusz do W sypialni powstał później niż scenariusz do Płonących wieżowców.
Tak. Tak.
Dlaczego w związku z tym taka kolejność?
Ja myślałem, że w ogóle Płonące wieżowce będzie moim debiutem.
Mhm.
Ja próbowałem zrobić ten film od 2006 roku. Miałem nawet już kilku producentów. Byłem już nawet 2 tygodnie przed zdjęciami. Miałem zupełnie inną obsadę niż teraz faktycznie jest.
Mhm.
I to 2 razy upadło ze względu na pieniądze. I stwierdziłem, że no skoro tak trudno zrobić akurat ten film, powinienem, to może inny i po prostu zabrałem się, no ja pisałem, ja przez okres, kiedy próbowałem robić filmy, a mi się nie udawało, ja cały czas pisałem, więc ja mam kilka tych scenariuszy, więc
To może inny. I też zdaje się, że do Barw Szczęścia pisałeś scenariusze.
tak, tak, do barw ja po prostu nadal piszę.
Mhm.
To jest taka moja, powiedzmy, dzienna praca.
A wiesz co, zastanawiam się, bo jak rozmawiam tutaj z aktorami, zwłaszcza Aneta Todorczuk-Perchuć bardzo ostro się wypowiedziała na ten temat, że W serialu wszyscy grają dla pieniędzy, a filmy czy teatr robi się dla sztuki. I zastanawiam się, czy w przypadku pisania scenariuszy jest tak samo, że to jest coś, co daje pieniądze, a artystycznie realizujesz się.
No wiesz, ja jeszcze na filmie nie zarobiłem. <laughs> Więc zarabiam w telewizji, staram się to robić jak najlepiej.
Mhm.
Wiem, jest jakaś taka nagonka, nawet przeczytałem, nie mówię o mnie, generalnie jest nagonka na telewizję i na pracę komercyjną, no bo to jest komercyjna praca.
Mhm. Mhm.
Ten serial ogląda bodajże 5 milionów ludzi dziennie, więc no to nie ma co ukrywać, ale staram się to robić jak najlepiej.
Mhm.
Wiesz, dzięki producentom też tego serialu mogłem zrobić film, no, który robiłem, tak jak cała ekipa, robiliśmy go bezgotówkowo.
Mhm.
Myśmy to robili, bo chcieliśmy, ja chciałem robić kino, spełniać swoje marzenia, robić kino artystyczne i dzięki temu mogłem też to zrobić, więc gdyby nie to, nie wiem, czy to by było tak naprawdę.
Mhm. Ale wracając jeszcze do Płonących wieżowców, to tam też gra Kasia Herman.
Mhm. Tak.
Stała się twoją muzą aktorską.
Oj, myślę, że jest moją muzą.
Mhm.
Kaśka jest...
Co takiego wyjątkowego jest właśnie w tej aktorce?
Zobaczysz film. Zobaczysz film, to jest niesamowite.
Mhm.
Ona... No wiadomo, powinienem mówić o wszystkich aktorach, bo Kaśka Tyndyk, Agata i Mirek, no ale powiedzmy, że Agata i Mirek zagrali takie malutkie po prostu epizody aktorskie, byli wspaniali w tym, ale ten film tworzy Kaśka, która jest cały czas, i Tomek Tyndyk.
Mhm.
No to jest taki duet wymarzony, to są genialni po prostu aktorzy, to jest oni, ja mam wrażenie, wiesz, że czasami kiedy robiłem dane sceny, to i byłem taki, że coś nie wiedziałem, i próbowaliśmy. Ja miałem wrażenie, że czasami oni to podnosili i ja czułem się tak bezpiecznie przy nich, że nie czułem żadnego zagrożenia, że ja nawalę.
Mhm. Ale też... Mhm.
Z drugiej strony wiem, że Kaśka mi mówiła też, że czuła się bezpiecznie, więc gdzieś to było, uzupełnialiśmy się we trójkę. I oni przynieśli mnóstwo.
Ale Tomek też powiedział, że nikt inny nie połączyłby ich pewnie w duet, w parę w polskim kinie.
Być może. To jest totalnie niekomercyjna para, uważam.
Mhm.
Ale rewelacyjnie, rewelacyjnie aktorska i mówię, wnieśli masę pomysłów. I na próbach, i już w trakcie zdjęć, no bo przecież oni ciągną ten film.
Mhm.
I właśnie i Kasia, i Tomek. Oni go tworzyli razem ze mną. To nie jest tak, że ja zrobiłem film, prawda?
Mhm. A kiedy jest szansa na to, że Płonące wieżowce wejdą do kin?
No wiesz, ja skończyłem na początku września zdjęcia.
Mhm.
Teraz tak naprawdę zaczynam montaż dopiero.
Plany wstępne są takie, że może jesień przyszłego roku, ale no kto wie, ciężko, różnie bywa, ciężko powiedzieć.
Mhm. Różnie bywa. Mhm.
No siedzę w montażowni teraz tak naprawdę całymi dniami, poza jeżdżeniem na festiwale i to siedzę w montażowni i próbuję jakoś to sensownie ułożyć.
Ale jesteś reżyserem, jesteś scenarzystą i zastanawiam się, czy idąc prywatnie, powiedzmy, do kina, jesteś w stanie siąść i obejrzeć film jako widz, czy jednak cały czas zastanawiasz się, jak to, jakikolwiek, nie twój film, jak inny film.
Zobaczymy. Mój film? Jestem, oczywiście, że jestem. Są takie...
Nie jest tak, nie masz tak, że siadasz i myślisz, jak to reżysersko zostało zrobione, jak...
Czasami jest, nie, czasami jest, że ja oglądam mnóstwo filmów non-stop i w kinie, i w domu.
Mhm. Mhm.
Nawet kilka dziennie się zdarza. I bardzo często jest coś takiego, że sobie patrzę, a kurczę, to jest tak, to jest tak, to jest tak, świetnie to poprowadzona, przewijam, oglądam.
Mhm.
Ale bardzo często jest tak, że w ogóle zapominam o tym wszystkim.
Czyli jesteś w stanie.
No pewnie, jak jest świetny film, świetnie zagrany, świetnie opowiedziany, no to pewnie, że tak.
W jednym z wywiadów przyznałeś, szukam swojej drogi, szukam swojego kina. I zastanawiam się, czy już znalazłeś, czy dalej ten etap poszukiwań trwa.
Ja myślę, że będę go szukał i będzie się zmieniało, dopóki będę robił, a mam nadzieję, że będę robił.
Mhm.
Ale już teraz, jak układam na montażu ten nowy film, zauważam cechy wspólne.
Mhm.
I wydaje mi się, że gdzieś będzie można, mimo że to będzie zupełnie inny film, gdzieś będzie można powiedzieć, że w pewien sposób opowiadam.
Mhm.
No ale to mówię, to dopiero jak ten drugi film, Płonące wieżowce, one wyjdą, to będzie można to ocenić.
Mhm.
Ostatnio nawet rozmawiałem z jednym z krytyków filmowych, że jestem bardzo ciekaw, bo mi trudno to ocenić.
Mhm.
Jestem ciekaw, co ten krytyk powie, jak obejrzy właśnie Płonące wieżowce w zestawieniu takim w sypialni, żeby porównać po prostu, w jaki sposób ja opowiadam, czy to jest jednak spójne, czy to jest przypadkowe.
W sypialni. Mhm.
Wydaje mi się, że nie jest.
Mhm. Rozwoju tej spójności, żebyś dalej osiągał sukcesy w poszukiwaniu tego swojego kina, samych dobrych recenzji po premierze i kolejnych, kolejnych dobrych filmów. I bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję również.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce podczas kolejnego wywiadu z cyklu Znani nam nieznani.